Prezydent Tczewa Mirosław Pobłocki podpisał list intencyjny dotyczący wdrożenia programu zwanego w skrócie e-biletem. W 2020 roku na terenie województwa pomorskiego osoby korzystające ze środków komunikacji zbiorowej pojadą na podstawie jednego wspólnego biletu. To efekt rozpoczynającego się z inicjatywy władz województwa pomorskiego programu, dzięki któremu powstanie regionalny, ujednolicony system poboru opłat za przewozy w transporcie pasażerskim oraz jednolita informacja pasażerska.
Żeby to sobie wyobrazić, muszę nawiązać do istniejącej karty miejskiej, która pozwala na bezproblemowe poruszanie się <clears throat> po terenie całego miasta, nie martwiąc się o kupowanie za każdym razem biletu. Podobna sytuacja będzie w przypadku e-biletu, przy czym jego zakres obowiązywania będzie całe województwo. Także po prostu bierzemy kartę, wsiadamy do pociągu, autobusu, tramwaju, do PKS-u. Nieważne, tak? Nie my myślimy o tym, jaka jest taryfa, tylko po prostu siadamy do pojazdu, kasujemy bilet, odbywamy podróż. Czyli jednym słowem duże, duże ułatwienie.
Wdrożenie programu ma nastąpić do 30 czerwca 2020 roku, a jego szacowany całkowity koszt wynosi 55 milionów złotych, bez kwot na wyposażenie autobusów przewoźników prywatnych. Budżet programu został określony na podstawie wstępnych wywiadów rynkowych, a więc jego wartość może się zmienić w ostatecznym trybie udzielenia zamówienia publicznego. Założono, że poziom dofinansowania ze środków zewnętrznych wyniesie 85%.